Hej, witajcie ponownie, zapraszam Was na nowy filmik i dzisiaj będziemy sobie robić makijaż i zadałam Wam na moim Instagramie pytanie, jaki chcielibyście filmik, bo mam, miałam dzisiaj dylemat i większość wybrała z Was filmiki moimi najtańszymi kosmetykami, więc tak też dzisiaj będziemy sobie robić. I to będzie makijaż chyba w coś w brązach, bo mam też taką tanią paletkę z Lovely. W ogóle myślałam, że Wam pokażę, o czym ja w ogóle myślałam. Mam te takie bardzo tanie palety z Lovely, pamiętacie je? I ta pierwsza jest różowa, jest przepiękna, różowo-fioletowa, ale makijaż w takich kolorach był poprzedni, więc stwierdziłam, że nie będę robiła tego samego i zrobię po prostu coś tą drugą paletką i ona ma takie, zobaczcie, złota, coś z brązem, coś jeszcze z rudościami. Do tej bluzki średnio, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Yy, mam również pyłki z Miyo i chyba też sobie je dzisiaj użyję, także zobaczymy, co mi dzisiaj z tego wszystkiego wyjdzie. Także co, zapraszam Was serdecznie do dalszej części na make-up. I jako bazy użyję sobie tej taniej Bielendy, ona kosztuje kilkanaście złotych, niestety nie mam żadnej tańszej bazy, więc użyję sobie tą Bielendę. I ona jest rozświetlająca, więc jak najbardziej spoko. Nałożę ją w takich dość sporych ilościach. Nie nałożę jej tylko na nos, bo zauważyłam, że gdy nakładam sobie bazę na nos, to y, szybciej podkład mi się ściera z nosa. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale faktycznie tak jest. Ok, jako podkład użyję sobie podkładu z Bell, ale pomieszam go delikatnie z tym stickiem z Revolution. To są dwa tanie produkty, ale ten Bell jest dla mnie za jasny, więc muszę go niestety pomieszać sobie z czymś ciemniejszym. Teraz troszkę tego sticku z Bell wpracowuję w skórę i zmieszam to wszystko. Zobaczymy, jaki kolor z tego wyjdzie. Uuu, chyba za ciemny. Mhm. Dobra, dołożymy sobie ten Bell. O, teraz będzie ok. Okay. Teraz kontur twarzy. Oczywiście to będzie kontur z sticka z Revolution. I nałożę go sobie na twarz w dość sporych ilościach, bo ten podkład jest bardzo jasny, więc troszeczkę muszę się przyciemnić siłą rzeczy. Biorę taki puchaty pędzel, na dłoni mam odrobinę tego bronzera i konturuję.
Korektor, korektor oczywiście Sensique, to jest mój ulubiony korektor. I ja mam w kolorku jeden Porcelain i nałożę go pod oko. I to będzie też moja baza. I nałożę go też tutaj na, na nos. On jest jasny, ale on odrobinę ciemnieje, więc weźcie to pod uwagę. I to będzie też moja baza. I teraz będzie brew. <laughs> I do brwi mam coś mega taniego, bo wyhaczyłam to chyba w jakimś e, chińskim markecie. Będziecie się pewnie śmiać. I to jest coś takiego. I to jest pomada. I ona była w opakowaniu razem z pędzelkiem, który oczywiście gdzieś zgubiłam, więc pomijam to. To jest firma, y, nie wiem jak to się czyta. To jest coś takiego, zobaczcie. To jest pomada i ona ma całkiem spoko kolor. I to ma być żelowy niby eyeliner, ale ja używam to jako pomady do brwi. Wygląda to spoko, ma bardzo mocny pigment, więc użyję sobie dosłownie tego odrobinę. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce jakby wyglądało. Kolor ma, zobaczcie, ten ciemniejszy, zobaczcie. Okej, no to test. Żeby tylko to nie było rude. Używałam tego raz i nawet dość fajnie mi się to sprawdziło. Wow, ma mega mocny pigment, mega mocny. Uuu, ładny ma kolor. Ja nakładam tego dosłownie odrobinkę. Wow! Zobaczcie, jednym, właściwie jednym pociągnięciem zrobiłam całą właściwie brew. Ale to ma pigment. Bo w ogóle nie dokładam koloru. Nie dokładam produktu. Wow. Mega ładnie. I zrobię sobie na razie jedno oko, a poza kamerą sobie już potem dokończę drugie oko. No i co? Bierzemy się za tą paletę i to jest paleta Suprise Me Lovely mm, Peachy Sign Edition. Nie wiem, czy to są jeszcze dostępne, nie mam pojęcia, ale to są, wiecie, te zamienniki Huda Beauty. Zacznę sobie może od, od tej żółci. Zobaczymy, co to będzie. Kiepsko. Osyp duży, na powiedzmy mało co.
O, teraz coś widać. Bo pierwsza warstwa to jest taka biedna, powiem szczerze. I on się w ogóle robi jakiś taki pomarańczowy, zobaczcie. Dobra, wezmę sobie teraz drugi cień z tej paletki i to będzie mm, ten taki pomarańcz. I nałożę go już, strasznie się bawię w załamanie. Wezmę sobie teraz ten yy, ciemny brąz, najciemniejszy brąz. Dobra, dołożę tego, dołożę tego wcześniejszego rudego koloru tutaj jeszcze na nałączeniu. Muszę trochę zmieniać pędzel, bo one mi robią straszne jakieś takie paćki. Hmm. Ok, wymyśliłam coś mega niestandardowego i tak chyba też dzisiaj zrobię. Użyję sobie teraz, właściwie to sobie odetnę cut crease i będę używała sobie z tej paletki e, chyba tego złota, który jest tutaj, i do tego użyję sobie pyłku, a na to jeszcze nałożymy zieleń, taki podobny jak mam na bluzce. Nie tak intensywny, ale coś w ten deseń. Także biorę się za odcinanie cut crease yy, i zaraz do Was wrócę, jak sobie odetnę yy, to jedno oko. Ok, cut crease odcięte i teraz wezmę sobie yy, najpierw ten złoty cień, uh, ten złoty cień, który jest tutaj, i nałożę go na centralną część, ale bardziej go chcę wyciągnąć w stronę tego brązu ciemnego. I teraz biorę sobie cień, ten sypki pigment z Miyo i on ma numerek Kryptonite Dust i on jest taki troszkę zielonkawy i nałożę go na środkową część mojej powieki. Biorę sobie Glitter Glue z Lovely, dosłownie odrobinkę i łączę go też z tym złotem, który nakładałam wcześniej. Dobra. I teraz wciskam ten pigment jak tylko się da, żeby był intensywny. Piękny jest ten pigment. I to jest pigment, który kosztuje około czternastu złotych, ale naprawdę daje radę.
Okay. Teraz przy tym odcięciu staram się zrobić to precyzyjniej. I teraz czas na ten zielony, limonkowy cień z paletki Sensique i to jest um, paleta dwieście osiemnaście Turquoise Lagoon. Nie wiem, czy te cienie są jeszcze dostępne, nie mam zielonego pojęcia. Ja je kupiłam już jakiś czas temu i yy, nie żałuję. Może są dość suche, to mają bardzo ładne, intensywne kolory. Za taką cenę to po prostu jest wow. Chociaż tutaj wygląda to troszkę nędznie. Ale możemy go nałożyć na białą kredkę i tak też zrobię. I użyję kredki z H M. No nie jest ona jakaś mega najtańsza, ale też nie jakaś straszliwie droga. Ale muszę zrobić sobie jakiś podkład. Okej. I nakładam go właściwie w sam kącik, bo jeszcze będę chciała dołożyć odrobinę tego zielonego pigmentu. Ok, dokończę sobie teraz drugie oko, zrobię sobie kreskę, dokleję rzęsy i będę doklejała yy, rzęsy Pierre René i one kosztują normalnie czterdzieści trzy złote chyba, a ja dostałam za dwadzieścia trzy, więc uznam, że one są z tych tańszych produktów. Yy, do tego dołożę sobie jeszcze kreskę już poza kamerą i kreska będzie robiona eyelinerem z Eveline, tym takim złoto-czarnym w paseczki. Więc zrobię sobie te oczy i widzimy się zaraz i dokończymy sobie twarz i zrobimy usta. Ok, jestem, dokończyłam sobie, jak widzicie, oko wyszło bardzo fajnie. Teraz przypudruję sobie twarz i dołożyłam sobie jeszcze troszkę bronzera, bo wydawało mi się, że mam go za mało. Przypudruję sobie twarz pudrem z Bell. Uwielbiam ten puder, on ma numerek, no właściwie nazwę Neutral. I to jest, zobaczcie, już widzę, widać denko, a bo jest naprawdę świetny. I przypudruję sobie tutaj przestrzeń pod okiem dość mocno, bo widziałam, że już mi się zaczął zbierać korektor. Nie mam żadnego taniego bronzera, więc nie nakładam już żadnego bronzera w kamieniu. Ubolewam nad tym, ale niestety nie mam taniego bronzera. Mam albo bronzer Bahama Mama, który jest drogi, albo mam bronzer z Glam, Glam Shopu, który też nie jest najtańszy, więc zrezygnujemy z tego bronzera dzisiaj. Trudno, jakoś to przeżyję. Dół zrobię sobie bardzo delikatnie i użyję tego ciemnego brązu i nałożę go tylko i wyłącznie w kąciku zewnętrznym, żeby przyciemnić jakby tą część mojego oka. Nie będę na dolną powiekę nakładała nic więcej, zostawię sobie tylko ten, ten brąz. Zobaczcie, to wygląda bardzo dobrze.
Wytuszuję dolne i górne rzęsy tuszem z Eveline. Oczywiście wszystkie produkty macie pod spodem w filmiku wypisane. Tylko delikatnie. I dół wytuszuję sobie już tak mocniej. No i wykończę sobie twarz i użyję sobie tutaj różu z Bell. Uwielbiam ten róż. Nałożę go tak troszkę więcej, żeby go było po prostu widać. Troszkę mi zastąpi ten bronzer. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to mam spory dylemat, bo mam dużo fajnych rozświetlaczy, które są właśnie tanie. I mam na przykład ten z My Secret, jedną i drugą wersję. Mam róż z Sensique i mam róż z Lovely, który jest różem sypkim, ma inną formułę jak właśnie te pozostałe trzy. Więc może sobie zrobię tak, że ten sypki nałożę sobie na kości policzkowe, a resztę nałożę sobie na czoło i na nos, tak żeby było sprawiedliwie. No to jest po prostu tafla. To jest po prostu tafla. On jest taki właśnie bardzo intensywny, tylko jak odbijemy go, zobaczcie, od światła. I na nos nałożę sobie też ten rozświetlacz z My Secret. Dość mocno. I na usta nałożę sobie dwie pomadki. Pierwsza z nich to będzie Bell. Myślę, że ją znacie już dobrze, bo ją używam bardzo często i ona mi posłuży jako konturówka. Bardzo tania pomadka, bardzo ładna, bardzo długo się trzyma. Poczekam, aż ona mi troszeczkę wyschnie i nałożę na nią y, pomadkę z Hean, również mój ulubieniec. Nie wiem, czy ona nie będzie za ciemna, ta Hean, może nie. Ok, czekam, aż wyschnie. Żeby zrobić, zobaczcie, takie ombre.
Ok, tak wygląda całość tego makijażu. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. Ja jestem, powiem szczerze, zdziwiona, że to połączenie kolorystyczne aż tak dobrze się ze sobą zgrało. Mi się podoba bardzo. To jednak jest dowód na to, że naprawdę tanimi kosmetykami możecie zrobić makijaż jaki tylko chcecie. Nie ma znaczenia to, czego używacie, tylko jak się tym posługujecie. To jest do wszystkiego klucz. Także tak to dzisiaj wygląda. Dajcie znać, co myślicie w komentarzu oczywiście. Zapraszam Was do lajkowania filmiku, do komentowania oraz do kciukowania w górę, bo to jest dla mnie motywacja, żeby dla Was jeszcze więcej nagrywać. No i co? Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, do następnego.